W krótkim czasie, dosłownie w ciągu dziesięciu dni, jesteśmy na uroczystości kolejnej, kiedy na terenie powiatu węgrowskiego otwieramy, święcimy kolejny odcinek nowo oddanej drogi. Wiecie Państwo, że drogi to, że tak powiem, to jest taka przestrzeń, która sprawia, że rozwijają się miejscowości, że jest bezpieczniej, że dane, dane miejscowości stają się bardziej atrakcyjne. Dlatego też zawsze cieszymy się, że możemy realizować to jedno z głównych zadań, jakim tutaj w powiecie się zajmujemy, czyli modernizacją, przebudową dróg. A powiat ma prawie pięćset kilometrów dróg, zatem ma co robić i czym się zajmować. I kiedyś, kiedy pamiętam kilometr drogi, to około miliona złotych. Tak teraz to jest daleka przeszłość. Teraz, żeby zrobić kilometr takiej drogi jak tu, w Łosiewicach, z podbudową, ja tu zaraz odczytam te wszystkie techniczne parametry, ale powiem krótko, porządnej drogi, z chodnikiem,
Tej wspaniałej inwestycji, bo droga jest teraz szeroka, bezpieczna, gładka, są pobocza, są zatoczki, bezpieczne przejścia. No więc trzeba się cieszyć, bo te kwestie bezpieczeństwa są niezwykle istotne. Mamy tutaj przedszkole, więc proszę bardzo, jest wysepka, bezpieczne przejście, to jest niezwykle istotne. No ale oczywiście też ten komfort jazdy, inaczej się jeździ po gładkiej drodze, inaczej po tych wertepach, które tu były wcześniej. Cała inwestycja to jest pięć kilometrów drogi. Na pewno jeszcze trzeba trochę czasu, żeby całe te pięć kilometrów drogi wyremontować, ale przede wszystkim myślę, że trzeba programów rządowych, które będą dedykowane właśnie budowie, modernizacji dróg, bo drodzy Państwo, te programy były za rządów Prawa i Sprawiedliwości, ale już teraz za rządów tej koalicji trzynastego grudnia niestety ich nie ma. Nad czym ubolewamy jako parlamentarzyści i nie ma posiedzenia Sejmu i Senatu, żebyśmy nie upominali się u pana premiera Donalda Tuska, żeby właśnie takie programy stworzył. My wiemy, że teraz, <clears throat> kiedy gospodarka się zaczyna kurczyć, kiedy ubywa dochodów w budżecie państwa, sytuacja finansowa się zrobiła trudna za tych rządów. No niemniej inwestycje lokalne pobudzają gospodarkę. Przecież powstały tak wspaniałe firmy, jak właśnie pańska. One powstały po to, żeby realizować te inwestycje tutaj, na miejscu, prawda, panie prezesie? No najlepiej, kiedy się ma te zamówienia tutaj i można w powiecie węgrowskim, w sąsiednich powiatach
Szczęście też trzeba mieć. Szczęście to, jak ksiądz by tutaj pewnie mnie poprawił, świeckie imię Ducha Świętego, droga potrzebna. E, mamy nadzieję, że starczy środków, żeby ten projekt w całości wykończyć, czego Państwu, sobie i, i tym dzieciom, co tutaj do przedszkola chodzą, życzę wszystkiego dobrego, niech bezpiecznie służy.
Myślę, że będą. Liczymy na to dalej, za to, że mogliśmy z tego programu skorzystać. Swoje podziękowania kieruję na ręce samorządu powiatu węgrowskiego, na ręce pani starosty, pana wicestarosty, na ręce całego zarządu powiatu węgrowskiego wraz z całą Radą Powiatu Węgrowskiego za to, że państwo zdecydowaliście się w końcu na to, żeby tutaj w Łosiewicach wybudować na niecałej pięciokilometrowej drodze, ale na tym jednym najgorszym odcinku właśnie nową nawierzchnię. Swoje podziękowania również kieruję w imieniu Urzędu Miejskiego w Łochowie. Podziękowania kieruję na ręce pani sekretarz, pani naczelnik, zastępcy naczelnika za to, że samorząd gminy Łochów również włączył się w to, żeby tutaj w Łosiewicach wybudować nową drogę. Tak, ta nasza droga to jest odcinek pięciu kilometrów. Ta droga łączy dwie drogi główne, główne, drogę powiatową i drogę krajową, pięćdziesiątkę. Przez naszą wioskę to jest odcinek czterech kilometrów. Na razie cieszymy się tym odcinkiem tysiąca trzystu metrów i serdecznie za to dziękujemy, bo ten odcinek był nam obiecywany przez kilkanaście lat przez poprzednie samorządy powiatu węgrowskiego i zawsze kończyło się tylko na obietnicach. A obecny zarząd, obecna pani starosta dotrzymali słowa i tą drogę nam wybudowali na tym najgorszym odcinku i za to serdecznie dziękujemy. Jednak do tych podziękowań również chciałbym dołączyć pewne oczekiwania i prosić o, o dalszą część, jeżeli tylko pojawią się możliwości, pojawią się programy, czy programy unijne, czy to programy rządowe, z których będzie można skorzystać, to w imieniu mieszkańców wsi Łosiewice prosimy o to, by nastąpiła kontynuacja tej budowy, bo ta droga będą takim skromnym podziękowaniem za to wielkie dobro, jakie tutaj otrzymaliśmy po tych latach. Także serdecznie dziękuję.
Żonie przekażę albo córkom, bo to mam trzy córki, to one lubią.
Te Boże Synu, Boży Synu, Ty przyszedłeś na świat, aby rozproszone dzieci Boże zgromadzić w jedno. Wszystko zatem, co prowadzi do zjednoczenia ludzi, odpowiada Bożym zamysłom i planom. Kiedy ludzi oddzielają góry czy duże odległości, budują oni nowe drogi i znajdują nowe środki lokomocji.